Chcesz bardzo szybko wbijać pucharki na emz, ale nie wiesz, jak to dokładnie zrobić? Świetnie trafiłeś. Lecimy z poradnikiem na emz. Hejo, super, że wbiłeś. Jeżeli pierwszy raz się widzimy, jestem ElToxyco, twój kolega od pomagania i dobrej wspólnej zabawy w Brawl Stars. Jeżeli chcesz żyć jeszcze lepiej i być na bieżąco z wszystkimi nowościami z Brawl Stars, a przy tym nigdy się nie nudzić, proszę kliknij ten, o tutaj, ten guziczek, czerwony guziczek. A dzisiaj lecimy z poradnikiem do emz, jak idealnie na niej grać. Ja mam na mocy czwartej i mam 580 trofeów. Uwielbiam tą postać i uważam, że jest jedną z najsilniejszych postaci w tym momencie teraz w grze. Więc przejdźmy do trzech rozgrywek, które grałem właśnie ostatnio i zobaczycie, jak silna emz jest i jak łatwo na niej się wbija pucharki. Lecimy! Okidoki, i już jesteśmy w pierwszej grze na emz. Bardzo ważne, jeżeli gracie na emz, właśnie teraz gramy na eliminacji, jest to, żeby zbierać jak najszybciej Power Cubesy. Nieważne są te pierwsze początkowe obrażenia na bossie. Ważne jest, żebyście jak najszybciej nastakowali Power Cubesy, bo przez to będziecie super, ale super to silni. Bo emz ma kosmiczne obrażenia i jest w stanie zadawać je później. Nie potrzebuje tak szybko atakować bossa. Więc tutaj na spokojnie sobie gram, próbuję atakować różne osoby. Już mam ulta, więc jestem bardziej bezpieczny, muszę uważać na Piperkę. Dobra, teraz mogę troszeczkę zaatakować bossa. No i tutaj teraz jest odporny, więc szukam dalej Power Cubesów. Tutaj widzę Shelly, troszeczkę zaatakowałem, jest Power Cube i dalej na spokojnie zbieram. Już widzę, że za 10 sekund boss już będzie tutaj, nie atakuje, widzę tutaj Power Cubesa, ale trochę ciężko do niego dojść. Tutaj widzę Jessie. Okej, tutaj ciężko będzie z nią walczyć, ma więcej Power Cubesów. Piperka na górze też mi ciężko zejść. Mogę troszkę zaatakować bota, bo innego wyjścia za bardzo nie mam. Nie widzę tu Power Cubesów, cały czas 5 Power Cubesów jest okej. No i teraz próbuję tutaj cały czas być w pewnej odległości od graczy, żeby nie paść, ale jednocześnie zadaję trochę obrażeń na bota. No i tutaj zaczyna się walka, widzę, że coś będę mógł zrobić. Okej, będę polował na Jessie, trochę jeszcze obrażeń. No i teraz widzę, Jessie jest w ciężkiej sytuacji. Kasuję ją i teraz zbieram Power Cubesy. Muszę uważać na Piperkę u góry. Skasowałem Shelly, ok. I teraz bardzo muszę uważać na Piperkę. Mam mało HP, więc tutaj stoję tylko za ścianą. Ja ciut tutaj bejtuję, ale wiem, że nie mogę za bardzo wychodzić. Piperka schodzi teraz w dół. Super, to ja idę do góry i lecę teraz na bota, bo to jest teraz czas, żebym rzeczywiście zadał duże obrażenia. Mam 9 Power Cube'ów, zostało 33% na bocie, bot leci do góry, ok, ja też już zasuwam. I mam ulta przygotowanego, patrzcie teraz na tą końcówkę, dużo Power Cubesów, teraz uderzam, odpalam ulta, zbieram resztę Power Cubesów i teraz jak dużo obrażenia, 12 Power Cubesów, I to pozwala mi właśnie zająć już, jak zaraz zobaczycie, pierwsze miejsce właśnie na emz. Czyli jak widzieliście, dużo zbierałem Power Cubesów, to był główny cel. Na początku dużo Power Cubesów i później lecimy obrażenia, lecimy na bota wtedy, kiedy już nie jest odporny na obrażenia. Zaraz zobaczycie w drugiej grze, nawet jeżeli zbieracie dużo Power Cubesów, to co się może wydarzyć i jaki jest tego rezultat. Lecimy do drugiej gry. Okej, i już jesteśmy w drugiej grze na emz. Czyli jak zwykle ruszam po Power Cubesa jak najszybciej. Pierwszy Power Cube już był na górze, lecimy na dół i próbujemy, patrzymy, co się dzieje. Tutaj widzimy, że Bull jest w dosyć ciężkiej sytuacji, więc ruszam troszeczkę na obrażenia, na bota, ale lecimy dalej szukać Power Cubesów. Tutaj ładnie jeden, drugi jest, więc szybko je nastakujemy. Ok, i tutaj Bull jest też w ciężkiej sytuacji. Będą kolejne Power Cubesy. Tutaj Colt próbuje, ale niestety stoi w płonącej ziemi. Już mamy 6 Power Cubesów, szybki start dla nas. Tutaj bot jest teraz niezniszczalny, ale lecimy troszeczkę nastakować naszego ulta na Bullu. On ma teraz ciężką sytuację i bot już jest do skasowania, tam Bull znowu padł. I teraz lecę po kolejnego Power Cube'a. I tutaj Bull też w ciężkiej sytuacji od razu pada, 10. Power Cube. I teraz Nita w bardzo ciężkiej, mamy ulta i zbieramy wszystkie Power Cubesy. Już mam 13, 14, 15 Power Cubesów i teraz jestem już potężny. Ale zobaczycie, pomimo tego, co się może wydarzyć w tej grze, bez spoilerów. Ruszamy, 16 Power Cubesów, cały czas nie zadałem za dużo obrażeń na bota. I teraz próbuję, Shelly tutaj popełnia błąd, no i pada. Mamy kolejne Power Cube, Bull się boi podejść i teraz ruszam na bota, właśnie teraz zeszła ochrona i teraz oddaję bardzo dużo obrażenia, ale patrzcie teraz, co się będzie działo. Uwaga, bot strzela, lecą bardzo ciekawe rakiety, bum, bum, bum i wleciałem prosto pod Shelly, pod ulta i <laughs> nic już nie byłem w stanie zrobić. 18 Power Cube'ów miałem, a i tak padłem na Shelly bez Power Cube'ów. Niestety tak się ułożyły rakiety, że ich nie wyminąłem i tutaj <laughs> jeszcze kolejny błąd zrobiłem i padłem znowu. Jak widzieliście, <laughs> na serio już wtedy zdekoncentrowany po tym, co się wydarzyło przed chwilą. I już tak naprawdę nie jestem w stanie teraz dolecieć do bossa i zadać jakiekolwiek obrażenia. Ale pomimo tego miałem 18 Power Cube'ów i zadałem wtedy bardzo dużo obrażeń i zająłem rangę drugą, więc i tak ładnie się udało wbić te obrażenia i trofea plus 8, więc i tak bardzo, bardzo ładnie. I lecimy z ostatnią grą, którą już tym razem wygrałem na pierwszej randze. No to lecimy.
I już jesteśmy w ostatniej grze na emz. Teraz na górze, w lewej stronie zaczynam grę. Już jestem po pierwszego Power Cubesa. Widzę tam Jessie Awcze, ale nie jestem pewien, nie ryzykuję, bo może zaraz się obudzić tutaj. Colt bierze drugiego Power Cubesa, też mi ciężko będzie z nim walczyć. Biorę drugiego Power Cubesa, ale nie ryzykuję, on ma Star Powera, ja mam moc czwartą emz, także wiecie. Ten Colt ma szybkie buty i trochę ciężko byłoby mi z nim walczyć. Dobra, mam 3 Power Cubesy, ładnie, ładny i tak początek. Lecimy szukać dalej, widzimy kolejnego Power Cubesa, lecimy tutaj, Bull wyskakuje, nabijam sobie szybko ulta, jeszcze nie mam go, ale już ładnie, ładnie. I teraz próbujemy dalej zadawać kolejne obrażenia, tutaj Bull, odpalam ulta na wszelki wypadek, muszę uważać Rico od dołu, tutaj żeby nie paść, ok. I Leon u góry, tutaj zadaje mi kolejne obrażenia, ale dobra, lecimy po kolejnego Power Cube'a i tutaj prawie padłem od Colta. Zadałem mu trochę obrażeń i muszę się dalej wycofywać, bo jestem w ciężkiej sytuacji, ale dużo mam za to Power Cube'ów i tak zaraz uderzę na bota. To nie jest problem. Tutaj znowu nabiłem sobie troszeczkę do ulta. Jessie tutaj ma 5 i widzę, że jest dobrym celem, troszeczkę na bota też uderzyłem. I tutaj Leon też w ciężkiej sytuacji troszeczkę. I nabijamy teraz te obrażenia na wszystkich. Mam ulta, mogę teraz go użyć i używam go, żeby skasować Bulla, żeby dodawać więcej obrażeń na bota. Tutaj teraz jest odporny, więc nic nie zrobię. Ale tutaj Leon w bardzo też ciężkiej sytuacji padł ode mnie i od płonącej ziemi. Dobra, teraz muszę bardzo, bardzo uważać, żeby to przeżyć. Więc się wycofuję po kolejne Power Cubesy i zaraz bot będzie z powrotem do atakowania. Musicie uważać na ten czas, kiedy powinniście atakować bossa, a kiedy powinniście zbierać Power Cube. No i w tym momencie już nie potrzebuję zbierać Power Cube'ów. Teraz muszę zadawać te główne obrażenia. Odpalam ulta. No i jak widzicie, bardzo, bardzo dużo obrażenia na emz i to nawet na czwartej mocy, tak jak jest to u mnie. Jak widzicie, 12 Power Cube'ów powoduje, że jesteśmy bardzo, bardzo silni. No i teraz zadałem tyle obrażeń, że znowu kolejny raz pierwsze miejsce plus 10 trofeów i tak właśnie wbijam na emz.
I'm only here for the trophies.
A wy ile już macie pucharków teraz na emz? Proszę napiszcie w komentarzu, a będziemy się już za niedługo widzieć w kolejnym filmie i myślę, że tam się znowu zobaczymy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału ElToxyco, proszę zasubskrybuj teraz. To dla ciebie tylko jeden klik, a dla mnie to kolejny uśmiech. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Hejo!